W Ekstraklasie. pięćdziesiąta druga minuta gry, centra na pole karne, Bonin. Opanował piłkę były zawodnik Korony Kielce, szeroko do Kołodzieja, ten na lewą nogę, Kołodziej w pole karne! Wbiegał tam, gol! Tak jest bramka, wbiegał tam Przybylski, Banaś trafia do siatki, niesamowita sytuacja.
Banaś. Wydawało się, że już sytuacja zakończona. Analogiczna wrzutka tutaj Darka Kołodzieja z tej strony jak w meczu ze Śląskiem, gdzie Górnik zdobył bramkę. Bardzo podobna sytuacja. No i tutaj Banaś zachował się no prawie jak Jan Banaś sprzed trzydziestu paru laty.
No mówiłem, że Banaś najskuteczniejszy piłkarz Górnika Zabrze w rundzie wiosennej.
A ja, a ja mówiłem, że postraszy Banaś w przerwie pół żartem, pół serio i
I jest... <laughs> Jest trzecia bramka w tym sezonie, biorąc pod uwagę wiosnę. No fatalny błąd Peskowicia i defensywy, mam na myśli Broniewicza.
Broniewicz absolutnie tutaj pomagał sobie rękami, odepchnął troszkę Banasia i myślał, że już sprawa załatwiona. Tutaj no, zachował się fantastycznie, trzeba powiedzieć, Banaś yy, nie miał możliwości po tym odepchnięciu uderzenia prawą nogą, bo tak najpierw był taki jego zamiar, zamknął to.